Witam, tutaj recenzja gier Android. Dziś pod młotek trafia Osmos. Gdy odpaliłem grę po raz pierwszy, jedyne co nasuwało mi się na myśl, to dziwoląg. Lecz z minuty na minutę było coraz lepiej. Osmos to zręcznościowa gra z pojawiającymi się od czasu do czasu mini zagadkami logicznymi. Zadanie, jakie dają nam twórcy, jest proste. Przetrwaj i zostań największą galaktyką, bądź zniszcz swojego oponenta. Grę zaczynamy jako mała galaktyka i naszym zadaniem jest pochłanianie kolejnych mniejszych, dzięki czemu nasza galaktyka rośnie. Możemy pochłaniać jedynie tylko te, które są mniejsze od nas. Większe zakończą naszą zabawę. Wydaje się proste i takie w gruncie rzeczy jest, lecz mechanika gry wymusza na nas rozsądek w poruszaniu się, gdyż za każdym ruchem malejemy, wyrzucając z siebie pomniejsze galaktyki. Pojawia się pytanie, jak się w to gra? Cała zabawa sprowadza się do manewrowania między większymi i pochłanianiu mniejszych galaktyk. Z kolejnymi levelami gra staje się coraz trudniejsza. Dochodzi do starć z innymi myślącymi galaktykami oraz innymi oponentami. Grafika, chociaż nie razi po oczach, całkowicie wystarcza. A ba, powiem nawet więcej. W połączeniu z niesamowicie klimatyczną muzyką i dźwiękami daje osłupiający efekt. Jest to gra, przy której można usiąść, założyć słuchawki i odprężyć się po stresującym dniu. W Google Play gra otrzymała ocenę 4,8 i została ściągnięta kilkaset tysięcy razy. Jej cena to 10 zł z groszami. I z czystym sercem mogę powiedzieć, że jest warta każdej zapłaconej złotówki. Za niewielką cenę dostajemy kilka godzin świetnej zabawy. Serdecznie polecam. Dziękuję za oglądanie i zachęcam do subskrybowania kanału.